Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Lorion i witam was w kolejnej serii. Dzisiaj na celowniku mamy Terrarię. O, jestem w opcjach. To jest mega podobna gra do Minecrafta, tylko moim zdaniem bardziej rozwinięta. W maju tego roku wychodzi ostateczny update do Terrarii i przez tą okazję właśnie zaczynam serię. No to bez zbędnego przedłużania klikamy jeden gracz, tworzymy naszego kompana. Kolor włosów musi być niebieski, żeby taki jaśniejszy trochę. Oczy. Oczów to tak nie widać, ale ten błękitny jest dobry. Skóra. To jest ciężki temat, jeśli chodzi o skórę. Będziemy halkami niebieskowłosymi. Skóra ubrania. Koszula. Niech będzie może czerwona. O. Spodnie. Też czerwone. A tu możemy wybrać styl. O, płaszcz. Postacie na średnim poziomie upuszczają przedmioty po śmierci. Wiecie co? Wybierzemy łatwy. Lorion. Bierzemy łatwy, bo nie chcę was przynudzać bieganiem i tak dalej. Lorion. Daj tubka. Dokładnie tak się nazwiemy. Nie no, żartuję. Lorion. Ale ta propozycja może być dla was bardzo atrakcyjna. Zaczynamy, tworzymy nowy świat, średni. Podróżowanie za standardowy poziom Terrarii. Okej, normalny. Lorion World. Albo inaczej, Lorionowo. No i teraz czekamy, aż to się wszystko zrobi. I będzie tacy, generowanie dżungli, rzeźbienie granitu. Więc jeśli podoba się wam seria, mimo że się zaczyna, ale mówię tak na przyszłość, jeśli wam się spodoba, może lubicie Terrarię, chcecie ją zobaczyć w moim wykonaniu, strzelcie lajka pod tym filmem, napiszcie komentarz, na przykład: ej Lorion, ty to fajny gość jesteś. Będzie mi bardzo miło. No, już chyba końcówka się już robi. No, okej. Mamy korupcję, jak fajnie. Jak tu się gra? Mamy miedziany topór. Tu, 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 tu. Ściszę tę muzykę jednak. Patrzę, to jest... Gdzie to jest? O, tutaj. Niech będzie tego. Mam nadzieję, że będzie git. Slajmy. O! Ale zabiłem typa. Musimy się jakoś rozbudować, crafting. Jakąś kopalnię ogarnąć. Tutaj coś jest. Skrzynka jest. Tutaj jest. Radar nieustraszony można założyć. Wykrywa pobliskich wrogów. Zakładamy tutaj. Granatki, potki. Mikstura powrotu. Wybaczcie, że nic nie widzicie. Ale wiecie, jak to jest. Teraz trzeba wrócić. W sensie, no, YouTube, programy te wszystkie psują jasność. Wybaczcie, że ja tak gadam trochę dziwnie, ale jestem śpiący? Zmęczony może. Jak to będzie adekwatne słowo do tego, co teraz czuję. Tutaj jest. Na razie sobie pozwiedzamy świat. Może coś zbudujemy, jakąś lepiankę. A w następnych odcinkach wyruszymy już na bossy do kopalni. Będzie hiper czadowo. Tak. Nie wiem, skąd mi się wzięło to słowo hiper, ale zacząłem go używać. O ty gnoju. O tu. To już pustynia? Co ty gadasz? To nie w tumanie lecimy. Ale powiem wam, że ta Terraria wygląda inaczej niż ją pamiętam. Na przykład many w prawym górnym rogu nie było. Pierwszej chyba. Trzeba było zrobić 10 gwiazdek. Ja coś tam ogarniam z Terrarii. Może podstawy bardziej. Sztabka ołowiu. Okej, i lina. Lina jest fajna, z tego co pamiętam. Właśnie. Trochę ogarniam. Wiem co i jak. Bynajmniej sterowanie ogarniam. Parę bossów. A tu już się nie mogę budować. Dobra, niech tak się podbuduje. Serio? O, proszę. Dobra.
Ale to mnie denerwuje. Te dziury ciągle. Doskoczę. Doskoczyłem. Tych grzybków można zrobić. Można zjeść, można zrobić potki. Tu będzie ten nasz teren. Ja już to widzę. Więc zaczynamy kopać, żeby wyrównać teren. Blisko spawnu. Na propsie zawsze. Musimy na tym poziomie kopać. No proszę. Drzewko zaraz usuniemy sobie. Sunflowery też sobie zepsujemy. Naprawdę będzie fajnie. Ale nie martwcie się. Pixelmony będą. Jak się robi pochodnie? Mogę pochodnie zrobić? A, mogę. I co, jak to działa? Stawiamy normalnie. I tutaj na przykład nic nie ma. PogChampik. To jest tylko głupi slime. O. Jak będziecie słyszeć klawiaturę, to przepraszam. Ale jakoś tak się wczuwam w Terrarię, tak biję tą klawiaturę bardziej. O, pewnie nie widzicie. Co my tu mamy? Pieniądze mamy. Pieniądze. Dobra. Róbmy budowę. Budowa jest bardzo ważna. Tu mamy jeszcze czas. To jest pustynia jakaś. O, piękny mościk sobie zrobiłem. <laughs> Zrobiłem królika. Przepraszam. Nie chciałem. Liczba pobliskich przeciwników 3. Tylko gdzie? Pod ziemią może? Dobra, wykopujemy to, załatamy tym. Może najpierw zrobię taką piankę odtąd do kolejnych drzew. A, kilofem słonecznik. Kto to widział?
No i niech będzie tutaj trochę. Podłoga. Podłoga musi być. O. Joko. Ty robak! Weź stąd zawijaj. Dobra, będziemy mieli robaka w domu. Już tak na starcie. O. No i taka fajna lepianka. Guide'owi zrobimy zaraz pokój. W ogóle jak on się nazywa? Jak pamiętam, każdy guide miał swoje imię. Ten też musi mieć. Ojoj. A siekiera nam się przyda tylko do kopania drewna. Takiego. Warto wiedzieć. No i jak to? Dobra, crafting. Kładziemy tutaj. Przy craftingu co możemy zrobić? Skrzynkę i drzwi. Dwie pary drzwi. Możemy ścianę zrobić. To zrobimy za wszystko. I kładziemy. O nie, jeszcze potrzebuję młot, żeby tutaj to zepsuć. Dobra, ale póki nie mamy tych nocy, to jest jeszcze luźno. Można sobie nakopać trochę drewna. Ty, nawet powiem wam, że dość szybko nam to idzie. Ile mamy już tego drewna? 50. Niech będzie. Młot mam. Drewniany młot. Żeby tą ścianę zniszczyć. A to siekierka. Zwinny młotek. No proszę bardzo. I tu sobie tak polecimy. Zaraz poprawię, nie bójcie się. Tylko tak na szybko. Już poprawię spokojnie. Guide! Asher! No czemu nie chciałeś wejść? Dla niego trzeba mieć pokój. Jak dla każdego NPC, którego spotkamy. To już takie spoilerki z góry, jeśli nie graliście.
A jeśli graliście, to możecie mi spoilerować. Ciekawe, jak dużo się zmieniło, jeśli chodzi o bossy na przykład. Czy surowce, kopalnie, czy cokolwiek. Dobra. No. Pada. Jak pada, to mogą być latające ryby. Co to jest? Wędka. No proszę. O. Krzesło. Coś tu jeszcze potrzebujesz, gajdzik? To masz, to masz. O, no i wszedł. Tu też się przyda platforma. I ognisko. Czy możemy? Też sobie zrobimy. Żeby nie było nam za zimno. No i co? W sumie pierwszy odcinek, a my już do kopalni lecimy. Jak w Pixelmon gram sobie poza odcinkami również. Tutaj raczej nie będę grał. Poza odcinkami wszystko będzie kontrolowane przez was. Będziecie widzieć mój progres na każdym ruchu, że tak powiem. Wykopaliśmy się do jakiejś jaskini. Okej, to jest za dziwna ruda. Tungstenu. Brzmi fajnie. Czekajcie. Zrobię sobie platformę, żebym mógł w miarę normalnie skakać. Takie podwójne, estetyczne bardziej. Tylko to mi się nie podoba. Młotkiem? A to młotkiem trzeba zebrać. Co? Czy ja ściany zbieram teraz? Ja już zgubiałem. A nie no, kilofem no. No dobra, doskoczymy. Patrzcie. Zombie w płaszczu. Nawet chodząca rybka. Chciałem tylko ten żel. A! O ty nie! Zawijaj stąd. Ale bierz ją, Asher. Uff, 5 życia. Dobrze, że mamy ten piecyk chociaż. To co, lecimy dalej, nie? Strzały, pochodnie. A, bo kamieni nie mam. Kamieni, Boże, desek. Mam nadzieję, że dacie radę i widać coś. W sumie tak patrzę, to tak niezbyt. Proszę wyjść. Nie chcą wyjść. Jak tu żyć? To sobie tak dopełnimy tym drewienkiem. Mogę te drewno zamienić? Mogę. 10 może najpierw. Co to jest w ogóle? Klapa. Tego to na pewno nie było. Połowiane kowadło. Mogę teraz rzeczy robić z żelaza na przykład. Co ja chciałem? Pochodnie chciałem. Pochodnia tiki. No, no, no. Ja miałem wcześniej pochodnie. O, jestem jakiś dziwny. No, na pewno jestem dziwny. No i kopiemy dalej. Fascynujący odcinek, naprawdę. Kolejne będą lepsze. Zombiaki uciekły. Czyli przeżyliśmy pierwszą noc. Niech się... Co tam jest? A. Odejdź! Ej! Zombiaki nie uciekły! Zombiaki są u nas. Ej, zginę! Pierwsza śmierć. Dobrze. Dobrze. Zginąłem. Zginąłem. Dobrze, Guide. Uciekaj. Uciekaj. Nie mamy szans. Dobra, z jednym już mamy.
Lorion doświadcza wybebeszenia przez demoniczne oko. Uhaha. Młotkiem? Z tego co pamiętam? Nie, młotki tylko ściana. Kilof? Kilof. No to co? To by było chyba na tyle na ten odcinek. Można powiedzieć, że przeżyliśmy pierwszą noc. Więc dzięki, że byliście. Dajcie lajka, strzelcie lajka, nie bądź fajka, czy coś takiego. Również komentarze mile widziane. No i subskrypcje. Pamiętajcie, cieszę się z każdego jednego suba. Naprawdę. Uuu, gwiazdka. Z tego właśnie się robi manę. No i dzięki bardzo, że byliście. Cześć i czołem. Do następnego.